Sprawa absolutorium i wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok zdominowała czerwcową sesję Rady Miasta. Radni przyjęli sprawozdanie finansowe wraz ze sprawozdaniem budżetu i udzielili wotum zaufania oraz absolutorium prezydent Marioli Czechowskiej.
Jeśli chodzi o moją pracę, to jeden z najważniejszych dni w roku. Jestem bardzo wdzięczna za przyjęcie sprawozdań, za udzielenie mi absolutorium i wotum zaufania. Wielka nobilitacja dla mnie i napęd do dalszego działania.
Do przyjęcia uchwały absolutoryjnej wymagana jest bezwzględna większość głosów, to znaczy pięćdziesiąt procent plus przynajmniej jeden głos. Na ulicę Kwiatową wróciły samochody. Remont tej ważnej z punktu komunikacyjnego ulicy obejmował także poszerzenie oraz modernizację sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu z pierwszego maja.
Była gruntowna wymiana całości e, infrastruktury podziemnej, łącznie z kanalizacją deszczową, sanitarną, jak również, tak jak podkreślam, różnymi przyłączami, które tam funkcjonowały, chociażby wodą, ciepłem, e, ale i też telekomunikacyjnymi. Modernizacja nowego systemu energetycznego.
Remont ulicy Kwiatowej kosztował pięć i pół miliona złotych. Część z tej kwoty pokryły środki z Funduszu Inwestycji Lokalnych oraz Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych. siedemset pięćdziesiąt tysięcy dołożyło także starostwo, w którego zarządzie pozostaje Kwiatowa. Na zaproszenie prezydent Marioli Czechowskiej do Bełchatowa przyjechała delegacja z Nowogrodu Wołyńskiego, naszego miasta partnerskiego w Ukrainie. Rozmowy dotyczyły głównie perspektyw rozwoju współpracy gospodarczej między zaprzyjaźnionymi miastami.
Myślę, że bardzo dobre, zwłaszcza że Ukraina stoi u progu wejścia do Unii Europejskiej i jak pani burmistrz dzisiaj podkreśliła, bardzo zależy im na dobrych praktykach, które są stosowane u nas.
Dzisiaj Ukraina potrzebuje дуже має ludzi, які nie mają житла. Potrzebno coś budować. Może будуть такі у вас партнери, що на партнерських відносинах, як да, з, załatwić z partnerami budowanie pomieszkań dla tych ludzi, які з Маріуполя, з Харкова, які nic nie mają. Навіть є люди, які не мають паспорту, бо бігли від тієї війни.
W trakcie rozmów podjęto również decyzję o organizacji w naszym mieście szerszego forum gospodarczego. Jest ono planowane jesienią. W niedzielę dziewiętnastego czerwca obchodziliśmy Dzień Patrona naszego miasta. Pod pomnikiem honorowego obywatela Bełchatowa świętego Jana Pawła drugiego złożono kwiaty. Odprawiona została także msza święta w intencji bełchatowian. Tradycyjnie tego dnia rozstrzygnięty został również konkurs Pontyfikat świętego Jana Pawła drugiego. Po południu zaś ulicami naszego miasta przeszedł Marsz dla Życia i Rodziny, a na pikniku w ogrodach parafialnych przy ulicy Kościuszki bawiły się całe rodziny.
Można fantastycznie spędzić czas, wypocząć, nie tylko oddelegować dzieci do innych animatorów, którzy zajmą się właśnie naszymi pociechami na jakiś czas, ale również można też skosztować i posłuchać wspaniałej muzyki. Polecam.
Atrakcji nie brakowało, był koncert Bełchatowskiej Orkiestry Górniczej, loteria fantowa, gry i zabawy. Uczestnicy pikniku mogli także zapoznać się z działalnością bełchatowskich placówek kulturalnych i społecznych. szesnaście drużyn, blisko dwustu młodych piłkarzy i futbolu w roli głównej. Tak wyglądał ogólnopolski turniej piłki nożnej Bełchatów Cup dwa tysiące dwadzieścia dwa. Były spektakularne gole, fantastyczne parady bramkarzy i niezliczone przebojowe akcje w wykonaniu dziewięcioletnich adeptów piłki nożnej.
Cieszymy się z gościnności Miejskiego Centrum Sportu, z gościnności administratora. Rozgrywki na, na stadionie miejskim dla młodych zawodników to, to coś fantastycznego.
Warto organizować turnieje dla tych najmłodszych adeptów piłki nożnej.
Podczas turnieju nie była prowadzona klasyfikacja, nagrodzeni zostali wszyscy uczestnicy. Młodym zawodnikom gratulujemy sportowego i piłkarskiego talentu. W najbliższą niedzielę dwudziestego szóstego czerwca zapraszamy na dzień otwarty w bełchatowskim schronisku dla bezdomnych zwierząt. Dla podopiecznych przytuliska będzie to szansa na znalezienie nowego domu, a dla odwiedzających wiernego przyjaciela. Poza możliwością adopcji zwierzaka za przysłowiową złotówkę na odwiedzających czeka wiele atrakcji.
To jest dzień, gdzie możemy wszystkim poświęcić więcej czasu, opowiedzieć o naszej pracy, o naszych podopiecznych. Można też skorzystać z bezpłatnych porad lekarza weterynarii, tutaj z porad behawiorysty. Myślę, że takie atrakcje nie są codzienne, warto tutaj być, warto przyjechać z rodziną nawet na spacer, odwiedzić nas. Zapraszamy.
Drzwi schroniska będą otwarte od godziny dziewiątej do siedemnastej. Ponad pięć tysięcy uczniów miejskich podstawówek i trzeciego L O zakończyło rok nauki. Ostatni dzwonek oznacza dwa miesiące zasłużonego odpoczynku od lekcji i szkolnych obowiązków.
Wakacje wiążą się z, z wyjazdami, wyjazdami w, w, w dalsze strony Polski, Europy i świata, ale wiążą się również z powrotami. Ja życzę w związku z wyjazdami udanych, udanego wypoczynku wakacyjnego, a w związku z tymi powrotami bezpiecznego powrotu do, do, do naszego miasta bez żadnych przygód po drodze.
Teraz przed uczniami wakacje w szkołach, natomiast tradycyjnie ruszą prace remontowe i modernizacyjne. Wszystko po to, by we wrześniu wraz z pierwszym dzwonkiem uczniowie mogli wrócić do bezpiecznych i dobrze przygotowanych szkół. Wakacje to czas rodzinnych wyjazdów, kolonii i obozów. Dla dzieci, które zostają w Bełchatowie, przygotowaliśmy bogatą i różnorodną ofertę zajęć. Warsztaty plastyczne, muzyczne, taneczne i kryminalistyczne. Do tego gry i zabawy oraz seanse filmowe to tylko niektóre z propozycji. Lato w mieście z pewnością nie będzie nudne.
Wszystkie zajęcia oczywiście to praca z książką i głównym, głównym elementem, który na każdych zajęciach występuje, to jednak jest książka.
Więc przy okazji wizyt młodych ludzi będziemy im tutaj przemycać naszą historię. Te najciekawsze oczywiście jej aspekty, no przede wszystkim te, które wpisały się na stałe w historię miasta Bełchatowa.
Kino Kultura przygotowało również atrakcje w postaci darmowych seansów.
E, Wyjdziemy również z kinem w plener, tak zwane kino na leżakach, dwukrotnie podczas wakacji zagości w naszym mieście.
Wszystkie informacje na temat zajęć i warsztatów można znaleźć na bełchatów kropka p l oraz na internetowych stronach Miejskiego Centrum Kultury, Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej oraz Muzeum Regionalnego. Przed nami trzy dni wypełnione muzyką i dobrą zabawą, koncerty lokalnych artystów, ale i gwiazd dużego formatu, prezentacje grup artystycznych, gry i warsztaty dla najmłodszych. Już dziś startują czterdzieste pierwsze Dni Bełchatowa.
Myślę, że oferta i piątkowa, i sobotnia, i niedzielna artystyczna jest tak przygotowana, że zaspokoi wszelkie gusta. Serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców naszego miasta.
Przed nami koncerty Wiksena, Kleszcza i Kękę. Przed publicznością wystąpią również lokalni artyści, między innymi grupa Trudy i Tatiana Kopala. Gwiazdami tegorocznych Dni Bełchatowa będą natomiast Myslovitz i Enej. Przygotowaliśmy również atrakcje dla całych rodzin. W Parku Olszewskich stanie Wesołe Miasteczko będą animacje dla dzieci, stoiska z rękodziełem oraz strefa gastronomiczna. Szczegółowy harmonogram Dni Bełchatowa dostępny jest na bełchatów kropka p l.